Dobra, i mamy materiał od Growa Mowa. Dlaczego tracisz radość z gier? Szczerze, nie czasem również mam taki problem, że jak gram w grę, to w ogóle mnie ona nie jara, ale po prostu nie oczekuję tego od niej, bo wiem, że ciężko zaspokoić moje kubki smakowe, gamingowe, więc po prostu wolę szukać raczej w tytułach, które ja osobiście uznaję, że za dobre dla mnie, nie? Okej, dobra, to chyba zaczynamy materiał, nie?
Ten problem dotyka coraz większej liczby graczy. Znowu nie masz w co grać, znowu czujesz pustkę i wypalenie. Żadna gra nie cieszy cię tak jak kiedyś. Czujesz, że twoja mentalność upada tak jak upada poziom gier dostarczanych przez niegdyś
Ty, ale ja tak miałem w sumie, bo ja na bardzo długi czas przestałem w ogóle całkiem grać w gry. Wyglądało to tak, że o tak, ku... dwie gry, które zmieniły mi podejście totalnie do gamingu, nie? I zacznę od pierwszej, gorszej i drugiej, czyli lepszej. To pierwszą grą, która zniszczyła mi takie poczucie, albo inaczej pokazała prawdziwą naturę gier, w jaką stronę to idzie i tak dalej, e, jest Biomutant. Nie wiem, nie wiem, czy kojarzycie, nie? To jest ta gra z tym... Tak, to jest gra z tym, z tą wiewiórką, ku... Stwierdziłem sobie, że sobie w to zagram, zacząłem w to grać i tam było tak, to było takie wkurzące dosłownie. Gameplay nic a nic się nie, nie zmieniał, wszystko było strasznie takie uproszczone tak naprawdę, gdzie na początku jarałem się, jak zobaczyłem, ile tam jest rzeczy, resistów, bądź stylu walki i tak dalej, no ale wszystko było do, do pizdy zrobione po prostu, nie? Że ja praktycznie, nie wiem, w piętnastej godzinie gry miałem wszystko już na maksa zrobione, a walki z bossami wcale nie były ciekawe, tylko to były po prostu gimmick fighty, nie? I ja wtedy wydałem na tą grę, pamiętam, sto pięćdziesiąt złotych, co uważam, że to jest dużo jak na grę akurat. Nie jakoś mega dużo, ale tak, w dzisiejszych czasach to spoko cena nawet, jeżeli gra jest dobra. I się tak wynudziłem po prostu, nie skończyłem tej gry, nie zamierzam tej gry kończyć i po tej grze straciłem radość do, do gamingu, totalnie straciłem radość do gamingu, stwierdziłem sobie, nie będę grał w gry, jeżeli takie gry zaczynają wychodzić. Jakoś tam miałem dłuższą przerwę od tego i ziomek polecił mi Dark Soulsy, albo co innego można polecić, ku... Dark Soulsy! Zagrałem w Dark Soulsy jeden, nawet tutaj mam za sobą, nawet yy, przyniosę to. Piękny obraz z Dark Soulsów. Ognisko. No i pokochałem tą grę, dosłownie, pokochałem, pokochałem Souls-like i stwierdziłem sobie, dobra, ty, gry mogą być zajebiste, nie? Nie muszą być takim gównem, jaki był Biomutant i nagle stwierdziłem sobie, że ej, to nie był problem z grami, tylko problem z tym, że ja szukałem w tych grach innego to, do czego one powinny mnie przystosować, nie? Bo taki Biomutant to jest clicker, a ja szukałem tego wyzwania, tylko ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, że ja tego wyzwania potrzebuję. W końcu jak je dostałem, no to o chłopie, mua, tak moje życie się zmieniło.
topowe studia. Co jest przyczyną? Czy to twoja wina? Jak się z tego wyleczyć? Jako doktor specjalista od chorób growych odpowiem ci na te pytania.
Johnny Sins.
Myślałeś nad tym, że kilka lat temu gry zupełnie inaczej na ciebie oddziaływały? Nie czujesz już takiego zaangażowania i ekscytacja z poznawania nowego świata, historii czy postaci szybko opada? Gdzie tak naprawdę leży problem?
Tracimy przyjemność z grania wraz z wiekiem, przyrostem obowiązków i natłokiem życia, czy jednak największy wpływ na to ma branża i zmiany, jakie w niej zachodzą? Pewne jest to,
Ej, zajebiste pytanie i szczerze, no to powiedziałbym, że trochę z tego i trochę z tego. Dlatego, że jeżeli chodzi o nas samych, no to my tak naprawdę mamy dosyć małe preferencje co do gier, mi się tak wydaje, w sensie, że, że rzadko znajdziesz osobę, która jest fanatykiem wyścigówek, souls-like'ów, strategii, R T S-ów, jakiego, jakiegoś lola i na wszystko ma czas tak naprawdę, nie? Więc zawsze będzie szukał tylko jednego, jedne, jednego gatunku, w którym tak naprawdę najbardziej się na nim skupi, a jeżeli chodzi o drugą rzecz, taką jak brak czasu, no to faktycznie ja na przykład nie u-, ja uważam, że jak mam siąść do kompa na przykład na dwie godziny albo na trzy i sobie pograć, to mi się odechciewa. To wolę sobie film obejrzeć w tym czasie, bo nie wiem, książkę poczytać, serial obejrzeć, cokolwiek innego, nie? Bo potrzebujesz tej imersji, wejść w ten ś-, wejść w ten świat i go poczuć tak faktycznie w sobie, nie? Mamy coś takiego jak stan flow i on polega właśnie na tym, że my zapominamy o czasie, zapominamy o wszystkim, co się dzieje wokół nas, nie? I w niego nie wejdziesz w sekundę. Ty potrzebujesz trochę czasu, żeby do niego wejść. I tak mi się wydaje, że dlatego jeżeli ktoś gra te dwie godziny, to dużo rzadziej wejdzie do takiego stanu flow, w którym może mieć to, te cieszenie się z gry, nie? Tak naprawdę. To jest jakby, te, że te poczucie czasu po prostu znika i tak dalej. A po drugie tylko patrzymy na ten zegarek, albo zaraz do roboty, albo zaraz coś tam.
że jeśli również się nad tym zastanawiasz i dalej oglądasz ten film, to diagnoza jest jasna. Cierpisz na growe wypalenie. Natłok myśli, depresja, sięganie po substancje uzależniające czy wzrost agresji to jedne z wielu objawów odejścia od komputera, więc lepiej nie pozwólmy do tego dopuścić. Tak naprawdę wypalenie oddziałuje na nas w dużo gorszy sposób. Zwykły gracz chce spędzić wolny czas na graniu w gry, żeby na przykład uprzyjemnić sobie dzień, ale pojawia się problem. Uświadamia sobie, że nie ma w co grać. Wszystkie pozycje z jego biblioteki albo się już znudziły, albo przestały dostarczać mu satysfakcji. Pojawia się frustracja. Co wtedy taki chory gracz robi? Wyróżniłbym trzy stopnie wypalenia. Faza pierwsza. Gracz szuka leków, przegląda sklepy, szuka inspiracji w internecie i może znaleźć recenzję, która go przekona do wydania kasy i podjęcia kolejnej próby znalezienia szczęścia. I albo ta osoba ponownie popada w growy letarg, bo nieoczekiwanie tak bardzo polecana przez ekspertów gra zawiodła,
W ogóle całkiem satysfakcjonujące mechaniki. Całkiem! Całkiem! Je, jakby całkiem dla mnie brzmi jak takie, no, no trochę tak, a trochę nie. Nie rozumiem, kurwa, tego nie czasem terminologii, której używają, nie? W recenzjach growych.
Albo na jakiś czas ma problem z głowy, bo trafia na rzeczywiście dobrą pozycję, która go uratuje. No ale gracze w większości nie są głupi i nie ufają już dziennikarskim recenzjom gier. Faza druga. Pojawia się chęć przekazania światu swojego bólu. I tu jest wiele możliwości. Najpopularniejszym objawem jest hejt. Na wiele sposobów. Pisanie negatywnych recenzji gier, które zawiodły, obarczanie publicznie winą twórców za ich zbrodnie, czy też dołączenie do społeczności graczy, którzy wspólnie debatują, czemu gry są takie, a nie inne. No w skrajnych przypadkach tej fazy zrozpaczeni gracze mogą nagrać film o tym problemie i wstawić go na YouTube, ale to już totalne odklejenie. Faza trzecia, czyli etap, do którego nigdy nie powinniśmy dopuścić.
<laughs>
Z tego już naprawdę ciężko wyjść. Taki gracz jest praktycznie nie do odratowania. Jest to faza wyjścia. Ciągły brak satysfakcji z gier, narastająca frustracja, brak perspektyw na odmianę sytuacji. Wszystko to prowadzi do porzucenia swojej pasji.
Da się z tego wyjść, ja z tego wyszedłem. Miałem dosłownie taką sytuację, że żadna gra nie sprawiała mi frajdy. Włączałem po prostu, nie wiem, każdą kolejną grę. Od, po dwudziestu minutach miałem takie, Boże, jakie marnowanie czasu, jak ja się tu męczę i tak dalej, nie? I tak miałem taką stagnację, nie wiem, może z rok, może nawet z dwa lata, coś w tym stylu. To jest, no, ale po prostu dalej idzie się, idzie z tego, ale po prostu dalej idzie z tego wyjść. Tylko no potrzeba trochę czasu i faktycznie znalezienia tej jednej dobrej gry. Ewentualnie zobaczenia, czego ty oczekujesz od gamingu, bo jak ja na przykład wtedy nie wiedziałem, w co ja chcę grać, tylko grałem po prostu w gry A, bo ta była jakaś, nie wiem, na fejmie, czyli na hypie, ta miała coś innego i tak dalej, no to nie znałem moich preferencji gamingowych. Jakie poznałem koniec końców, no teraz wiem, że ja nie sięgam po wyścigów, bo wiem, że to jest marnowanie hajsu dla mnie.
Na tym etapie gracz przestaje być graczem. Wychodzi ze swojej piwnicy, idzie na siłkę, znajduje dziewczynę i staje się bogaty. Jest to krytycznie beznadziejna sytuacja. Wracając, chodzi o to, że gracz porzuca swoją grową pasję na rzecz innych, które w danej chwili sprawiają mu więcej satysfakcji.
Jebać! Jebać takich ludzi!
Jednak i tu możliwy jest powrót do gier. Mam znajomego, korpoświr, związku i tym podobne, który jak dowiedział się, że wyjdzie remake Gothica, nakręcił się, żeby w niego zagrać. Nawet zbytnio nie interesuje się tym, jak ta gra ma wyglądać. Dla niego nostalgia wzięła górę i to ona prowadzi go z powrotem na właściwe tory. Każdy etap wypalenia to trudna sytuacja, ale i na każdym etapie możliwe jest wyleczenie i powrót do gier. Zanim jednak sięgniemy po lekarstwa, to należy pamiętać, że język wroga trzeba znać, ale jak tego wroga poznać i kto lub co tak skutecznie odciąga nas od grania?
Then check this out.
Załóżmy, że ta cała niechęć do grania to nie wina gracza. Zacznę więc od typowego ludzkiego podejścia, czyli od tego, co robią źle inni. Sytuacja w branży jest o tyle dziwna, że producenci gier nie za bardzo chcą uczyć się na błędach i notorycznie zamieszczają w grach te same znienawidzone przez graczy elementy. Więc czego tak bardzo nie lubimy w grach, że aż grać się odechciewa? Pierwsza pozycja, którą mogę wyróżnić, jest chyba najbardziej irytująca. Na całe szczęście w grach występuje już coraz rzadziej. Wyobraź sobie, że kupujesz nową grę za ponad trzysta złotych, to wcale małą kwotą nie jest, włączasz ją i dalej nie możesz korzystać ze wszystkiego, co ona oferuje. Mikrotransakcje w grze nie będącej free to play określiłbym jako zamach na grę.
I'm here for money.
Money.
No tak, teraz jest taka sytuacja, że oni przed wydaniem gry dzielą ją po prostu na party. Biorą sobie ciasteczko, kroją to ciasteczko zamiast wydać je całe na poszczególne kawałki ciasta i dają tobie jeden kawałek tak naprawdę, ale jeżeli chcesz kolejny, no to musisz zapłacić więcej.
Najgłośniejszym przypadkiem z ostatnich lat była niewątpliwie premiera Dragon's Dogma dwa, gdzie przekroczono granice absurdu. W przedpremierowych egzemplarzach gry udostępnionych recenzentom mikrotransakcji nie było, dzięki czemu pierwsze recenzje gry, jakie wypływały do czytelników, były w większości pozytywne, bo sama gra jako tako się broniła. Capcom, czyli producent owej gry, oszukał wszystkich i wprowadził mikropłatności w dniu premiery. Dodatkowa zapłata miała się tyczyć na przykład zmiany wyglądu gracza, czy dodatkowych opcji szybkiej podróży w grze. Odzew graczy był fatalny. Gra została okryta potężną warstwą negatywnych recenzji przez graczy, a wielu dziennikarzy okrzyknęło całe zdarzenie skandalem. Frustracja z konieczności wydania coraz większej ilości pieniędzy na grę to jeszcze nic w porównaniu do tego, co może przytrafić się grze na samą jej premierę. Co łączy Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z Battlefieldem dwa tysiące czterdzieści dwa? Ładna grafika, świetnie zbudowane futurystyczne lokacje, a może duża cyferka na końcu tytułu? No, tą cyferką żartobliwie określić można, w którym roku gra powinna faktycznie wyjść, patrząc na jej stan w dniu premiery. Gracze starej generacji konsol po zakupie dostali wylewu, jak zobaczyli ilość klatek i poziom techniczny, jaki prezentowała gra polskiego studia. Skończyło się na masowych
Ty, ale dodałbym do tego to, że na przykład teraz jak wyszedł, co wyszło? Monster Hunter Wilds, no to był taki problem z tym, znaczy to nie jest problem, to jest tak, że oni stworzyli grę, która nie ma pełnego kom-, tego contentu. Chodzi mi o to, oglądałem chyba filmik od Gniazda Nostalgii, gdzie właśnie mówił, że tam nie ma tak naprawdę za dużej ilości przeciwników y, potem w endgame'ie i tak dalej. Nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa, nie grałem, nie jestem fanem niestety. Czy to nie jest jakby dziwne i takie mówienie sobie, że oni to dodadzą po prostu w kolejnych jakby patchach, dodatkach i tak i będzie wtedy więcej kontentu? To jest jakby takie wydanie gry połowicznie, w sensie inaczej, gra jest kompletna, ale jej zawartość w środku jest ograniczona przez to, że ona w patchach wyjdzie, nie? Kiedyś na przykład tak nie było, kiedyś było tak, że wychodziła gra, ona była w całości, już nawet nie mówię o tym, że dzielą właśnie na te D L C, na dodatkowe misje z D L C bądź tego typu rzeczy, tylko o samym tym, że oni mają w planie spatchować więcej potworów, żeby po prostu gra była bardziej chętna do zagrania w nią, nie? Więc teoretycznie ta gra nie wyszła jeszcze w całości, dopiero wyjdzie, jak każdy patch do niej wyjdzie, nie? Te patchowanie też kurwa trochę zniszczyło gaming, można powiedzieć. One ma swoje plusy, wiadomo, ale ma też dużo minusów. Plusem jest to, że na przykład jeżeli ktoś znajdzie jakiegoś exploita i w ogóle, gdzie po prostu nie czasem gracz na niego natrafi, a żaden z testerów nie natrafił, bo tak się zdarzyło, no to można to naprawić. Ale idziemy w drugą stronę, kiedy wiemy, że nie musimy wszystkiego sprawdzać, bo gracz coś znajdzie, a my to potem po prostu możemy patchować, nie?
Zwrotach i pozwie przeciwko C D P. Battlefielda natomiast prześladowały kule widmo i masa irytujących błędów uniemożliwiających podstawową rozgrywkę. W nagrodę gra została okrzyknięta przez graczy najgorszą częścią całej serii. Redom finalnie udało się jednak pojednać graczy i Cyberpunk jest już głównie kojarzony jako jedna z najlepszych gier R P G, jaka powstała. Gra polskiego studia ewidentnie wyróżnia się na tle rynku, chociażby fantastycznie zrobionym światem czy postaciami. No właśnie, a co jeśli gra niczym się nie wyróżnia?
Zajebiste.
Używając terminologii medycznej, rakiem każdej serii gier jest jej powtarzalność, która wyniszcza grę z każdą kolejną częścią. Seria Far Cry jest tutaj najlepszym przykładem. W każdej odsłonie możemy wyróżnić te same elementy. Tu przykładowo charyzmatyczny antagonista, wieżyczki do wspinania czy ataki na posterunki. Osobiście uwielbiam trzecią część Far Cry, ale z każdą kolejną częścią czułem się, że gram w odrobinę inną kopię tej samej gry. I tak przez to w szóstkę nie zagrałem do dziś. Ubisoftowi zarzucało się również powtarzalność przy Asasynach, jednak podjęli oni słuszną decyzję na odejście od schematu i wypuszczenie swoją drogą bardzo dobrej trylogii Origins, Odyssey, Valhalla w bardziej R P G-owym klimacie. Swoją drogą sformułowanie słuszna decyzja
Ale to nie jest przypadkiem tak, że jeżeli mamy jakąś grę, przykładowo takiego Asasyna, który ma pewne elementy, które zawsze będą ze sobą kompatybilne i takie same w różnych częściach tej gry, no to czy one nawet to nie jest lepsze, jeżeli one będą takie same? W sensie ja nie mówię o totalnym przekopiowaniu gry, ale o takich mniejszych aspektach, na przykład to, że musisz wejść na tą wieżyczkę, zrobić skok do siana, nie wiem jak to się nazywa w tej terminologii Assassin's Creedowej. I to są rzeczy, które jakby budują tą serię, mi się wydaje, którą wytwarzają markę do tej serii, ludzie będą z tym to pamiętać, nie? Więc niektóre rzeczy, które są powtarzalne, są dobrze. To jest dobrze, że są powtarzalne, ale oni za bardzo trochę ześwirowali na tym punkcie akurat. Czy tam Assassin's Creed, czy tam inne, tak jak Far Cry, wyżej, wy, e, niżej wymieniony, to oni odlecieli totalnie.
i dobra gra dziś w przypadku tego studia brzmi co najmniej zabawnie. Jest jednak jeszcze jeden element, który zniechęca graczy do grania w gry. To jest coś, co jedną z najlepszych serii R P G-ów wprowadził do grobu. Coś, o czym jeden post na Xie może zniszczyć prognozy sprzedażowe, a nawet coś, co powoduje, że gry znikają ze sprzedaży już kilka dni po premierze. Inkluzywność, czyli dążenie do równości i różnorodności. W grach objawia się rozszerzeniem kreatora postaci, fabułą zawierającą zróżnicowanych kulturowo bohaterów i zdrowym oraz przyjaznym doświadczeniem z gry. Przyznacie, nie brzmi to jakoś źle. Co jeśli powiem wam, że te elementy są przez producentów mocno nadużywane?
So I'm non-binary.
<laughs>
Uproszczę temat
To mój ulubiony moment w całej grze, nie? Kocham go oglądać za każdym razem, jak go widzę, to się w chuj cieszę. A z jakich powodów? Domyślcie się. Ale co do inkluzywności, mi się wydaje, że ona chyba teraz zniknie na jakiś czas.
W sensie, że nie to, że zniknie, ale zostanie trochę zrobiona w lepszy sposób. Będzie to ciekawiej pokazane, bo widzą, jak bardzo się wyjebali na puszowaniu tej inkluzywności, tylko żeby ją spuszować. I chyba dobrym przykładem ku temu jest Disney, który wydał oświadczenie po jakimś filmie bądź odcinku serialu, gdzie miała być postać trans. O tym ktoś wspominał, nie, nie pamiętam kto dokładnie, ale jest jakiś materiał o tym gdzieś na internecie, że usunęli fragment serialu bądź filmu, który był dosłownie taką na siłę wrzuconą wstawką o tym, tym jak na przykład jakaś laska jest po jakiejś tranzycji i tak dalej, czy tam po prostu chłopak po tranzycji, nie wiem, nie chcę zmisgenderować. I po takiej, i po tej tranzycji to wszystko było po prostu tak pokazane, że miała mętli w głowie i tak dalej. I to było tak na siłę totalnie wrzucone. I oni to koniec końców usunęli z tego serialu bądź filmu i powiedzieli, wydali jakieś oświadczenie takie na, nie wiem, czy to powiedzieli na jakiejś mównicy, czy na jakiejś stronce, gdzieś jakiś post dodali, że dla nich najważniejsze jest to, żeby zapewniać fun z tworzenia bajek i tak dalej, więc nie będziemy chcieli tego typu rzeczy wrzucać do materiałów, bo nie od tego my jesteśmy, żeby pouczać, nie? Oczywiście to jest wolna interpretacja słów, tak jakie były powiedziane, ja nie cytuję tego słowo w słowo, ale tak można było to zrozumieć, więc jeżeli już nawet taki moloch jak Disney to zrozumiał, no to prawdopodobnie za niedługo ktoś inny to zrozumie, tym bardziej na przykład taki Ubisoft z tym Yasuke, akurat co fajnie mamy na ekranie. Była też podobna sytuacja, bo, znaczy podobna, nie wiem czy była podobna, ale bardzo to jest prawdopodobne, że na początku tak go wychwalali, a potem dodali go dopiero w dziesiątej godzinie gameplayu, tak naprawdę. I nie ma wcale ciekawych jakby rzeczy ten Yasuke do gameplayu. Jakby każdy nim gra po to, że jak mu się mega znudzi na ten Naomi, nie? A tak to praktycznie mało kto gra jego gameplayem. Z tego co ja widzę na różnych materiałach od różnych twórców. Więc tu tak samo, oni pewnie przez te trzy miesiące, czy tam pół roku, nie wiem ile trwał ten przestój między filma, między ogłoszeniem, ile trwał postój między premierą, taką jaką miała być w ten dzień, a w jaki naprawdę była, nie? Więc oni mogli dużo tu zmienić i faktycznie wywalić go na dalszy, dosłownie na drugi plan i prawdopodobnie tak to mogli zrobić, bo tak to wygląda. Więc już kolejny moloch, tak jak Ubisoft, mógł to zrozumieć. Oczywiście to jest tylko gdybanie, to są, to jest moja, moja myśl, więc może tak nie być, może taki był ich zamysł. Jest jak jest.
Do tego, że w inkluzywnych grach priorytetem jest narzucanie poprawności politycznej i przeciwdziałanie popularnym stereotypom, co odbija się kosztem imersyjnego świata, wciągającej fabuły czy czerpania przyjemności z rozgrywki. Twórcy najwyraźniej nie rozumieją oczekiwań graczy. W większości z nich nie przeszkadzałyby inkluzywne elementy, gdyby naturalnie i przemyślanie wpasowywały się w świat i fabułę gier.
Wszystkie te zewnętrzne, rynkowe czynniki zniechęcające nas do gier są dla przeciętnego gracza nie do ruszenia. Nie ma zbytniej możliwości przeciwdziałania temu i trzeba to po prostu jakoś przełknąć. Jak to powiedział ktoś mądry, na te chujnie nie ma lekarstwa. Jaki twórca w tych czasach wysłucha graczy i podejmie ryzyko podjęcia decyzji odbiegającej od wykresików z Excela?
<laughs>
Nastawienie na zysk to podstawowy cel każdego przedsiębiorstwa. Trzeba być bardzo naiwnym, sądząc, że ktoś kiedyś zrobi grę, sugerując się tylko i wyłącznie zdaniem graczy. No ale
Ej, mam taką kminę, nie? I jak tworzy, jak jeżeli nie jesteś znanym artystą i tworzysz jakieś dzieło, to ty nie patrzysz na te ramy biznesowe, tylko chcesz stworzyć dobre dzieło. I fajnym chyba przykładem jest tutaj Peter Jackson, który zaczynał od niskobudżetowych produkcji filmowych i tak naprawdę te niskobudżetowe produkcje filmowe były naprawdę fajne i widać, że nie musiał się tak naprawdę ograniczać do jakichś tam specjalnych norm. I dalej mogło być zauważane, zauważone w Lord of the Rings, tutaj mogę się mylić, ale jak to, do-, nie wiem dokładnie, jak to wyglądała ta sytuacja, dlaczego on to dostał, podobno tam jakoś tam, coś tam jakaś znajomość była, że go tam szanowali i tak dalej, ale to mo-, mogę, mogę, mogę pleść głupoty. I on przez to, że nie miał takiego zniszczonego umysłu, musi myśleć biznesowo, a nie kreatywnie, to stworzył no, jeden z najlepszych trylogii, o ile nie najlepszą trylogię, jaka kiedykolwiek powstała, e, w świecie filmowym, kinematograficznym. Więc tutaj, jeżeli wcho-, jeż-, jeżeli gry wchodzą na ten wyższy pułap, czyli triple A i tak dalej, oni z automatu nigdy tacy nie będą, nie? Nigdy nie powstanie ta idealna gra, inaczej nigdy ona nie może powstać, ale przez to, że ona jest na takim wysokim pułapie biznesowym, ona nawet nigdy nie może zbliżyć się do bycia tym ideałem, przez te właśnie ramy, które nakreśla biznes tobie.
starczy już części teoretycznej i narzekania na branżę. Jak to mówią, jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. Bo co jeśli twoja niechęć do grania w gry wynika z ciebie samego? Pytanie, co ty jako gracz możesz zmienić, żeby znów czerpać satysfakcję z gier? Czas wypisać leki na receptę. Z rynku
Dark Souls! Tak, to jest jedyny lek.
gier wynika jeszcze jedna przyczyna utraty chęci do grania, której nie bez powodu nie wymieniłem wcześniej. Obecnie rynek jest przepełniony grami. Są setki produkcji, w które mógłbyś zacząć grać, kierując się swoimi preferencjami. Tworzy się więc problem, jaką grę wybrać i możesz czuć się tym wszystkim przytłoczony. W każdym razie, jeśli dotyka cię wypalenie, obróćmy ten problem w rozwiązanie. Jeśli dotychczas byłeś zawziętym fanem er pe gów, takim, że mylisz księdza z czarnym magiem, a w sklepie jak chcesz kupić flachę, to do kasjerki mówisz:
Pokaż mi swoje towary.
to na razie odpuść ten gatunek.
<laughs>
Niech twoją następną grą będzie coś zupełnie innego. Przykładowo, gry R P G są dla graczy bardzo wymagające, przynajmniej z założenia. Jest to najczęściej otwarty świat, odgrywa się rolę pewnego bohatera, multum zadań do wykonania, postaci do poznania.
Trzeba w ten świat wchłonąć i wyzwolić poczucie immersji. Po ukończeniu takiej gry możemy chcieć przeżyć kolejną wymagającą przygodę, ale nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy już tym gatunkiem zmęczeni. Jeśli chcemy uniknąć wypalenia i poddania się po pierwszych kilku misjach, spróbujmy czegoś lżejszego. Ja kiedyś spędziłem wakacje grając w
Mega się z tym zgodzę, ale dołożę takiego mojego take'a, że jeżeli, inaczej, jeżeli ty ciągle chcesz mieć tą radość z gry, no to to nie jest do, dobry, dobry sposób, bo przykładowo, jeżeli na przykład ja jestem fanem fantasy, kocham fantasy i zagram sobie w grę mega realistyczną, jakiś walking simulator i tak dalej, mm, jak nie wiem, no dobra, Life is Strange przykładowo, nie? Tam wiadomo, są jakieś elementy science fiction i tak dalej, ale no to jest w ogóle miejsce, w którym ja się nie powinienem znaleźć, no to ja nawet nie będę miał przyjemności z grania w to i faktycznie ja odpocznę i przez to, że zobaczę drugą stronę medalu, jak gry mogą być wobec mnie bardzo złe, to bardziej ucieszę się tą drugą stroną medalu, czyli tym nowym R P G-iem, nową grą fantasy. Tylko że mi się wydaje, że nie dążymy do tego, żeby ciągle skakać między jakby escape, nie wiem, nad escapizmem, żeby nagra- zagrać tylko na chwilę w jakąś grę i nie wiem, zmęczyć się nią, albo po prostu zagrać ją, żeby tylko w nią zagrać, a potem zagrać w coś, co my faktycznie chcemy zagrać. Mi się wydaje, że powinniśmy dążyć do tego, żeby każda nasza wybrana gra była taką grą, w którą będziemy chcieli bardzo długo grać i w którą będziemy ciągle, ciągle będziemy mieć ten stan imersji, tego flow i radości z gry. Tylko że no to jest w chuj ciężkie. Tu się nie oszukujmy, to jest mega ciężkie do osiągnięcia, ale jeżeli dobrze byśmy przeanalizowali samych siebie i umieli to fajnie rozkminić, no to jestem w stanie powiedzieć, że możemy zbliżyć się do takiego stanu, kiedy na przykład ta gra przejściowa, o której jest właśnie wspomniane, byłaby dużo rzadsza niż na przykład, niż na przykład co druga gra byłaby grą tylko do odklepania, a druga byłaby grą do szczęśliwego zagrania. Dlatego trzeba szukać czegoś więcej w tej grze, a nie tylko to, żeby w niej grać. Przykładowo, jeżeli interesujesz się na przykład motorni-, tym samochodami i tak dalej, motoryzacją, no to nie patrz tylko na to, żeby zagrać wyścigówkę i se pojeździć samochodem, tylko zobacz sobie, ej, czy mogę coś z tego wyciągnąć. Mogę nauczyć się no, nowej, nowej nazwy samochodu, marki, ble, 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 zobacz jakie ma osiągi. Nie wiem, przypadkiem czy Forza Horizon nie ma akurat strasznie narzuconych takich wartości pojazdów przeniesionych tak samo na grę? Wiecie, o co mi chodzi? Że to jest totalnie realne. To nie jest na przykład tak jak w jakimś Need for Speedzie, że to jest bardzo, bardzo wyidealizowana wersja samochodu, tylko faktycznie ma ona realne wartości, realne zachowania i tak dalej. I w, tako, w takiej grze na przykład dużo częściej, dużo może, możemy nie to, że może trochę odpocząć, to jeszcze coś wyciągnąć innego, przez co jak skupimy się na tym, żeby wyciągnąć tą wiedzę, załóżmy, no to z automatu nie będziemy na tej stratnej pozycji, tylko po to, żeby zniechęcić się grą, żeby potem kolejna była lepsza. No ale może źle po prostu zrozumiałem tutaj tą kminę.
Asasynów na zmianę z Need for Speedami i przez trzy miesiące mogłem nawet nie wychodzić z domu. No gdyby nie to, że nie chciałem zostać wyrzuconym za bycie darmozjadem. Piękne to były czasy. Co jeśli jednak chcesz koniecznie zagrać w jedną grę, ale ostatnio straciłeś radość z grania i boisz się, że znowu nie sprawi ci to przyjemności?
Na to też jest pewne lekarstwo. Życie z biegiem lat przyzwyczaja nas, że wszystko co robimy, robimy z presją czasu. Seriale oglądamy na przyspieszeniu jeden i pół, żeby szybciej zaspoilerować koledze, a w pracy staramy się jak najefektywniej wykorzystać wolny czas, gdy w pobliżu nie ma kierownika. Niestety, taki nawyk często przekładamy na gry. Nie spiesz się, to jest najlepsza rada, żeby móc w pełni cieszyć się dobrą grą. Nawet jeśli mogłeś sobie tego dnia zaplanować tylko godzinę czy dwie na granie, nie pozwól, żeby wpłynęło to na twoją rozgrywkę. Nie bój się eksplorować, wykonuj poboczne zadania, wczuj się w dialogi, zatrzymaj się na chwilę na wzgórzu i podziwiaj krajobraz. Wczuj się w klimat gry i przestań pochłaniać hektolitry dopaminy, latając od znacznika do znacznika. Oczywiście są gry, które nam te sprawy jeszcze utrudniają i dają ograniczony czas na wykonanie jakiegoś zadania. Głównie chodzi tu o gry M M O i o FOMO, czyli strach przed przegapieniem unikalnych nagród w grze. Nie powiem, ile czasu z życia zabrał mi WoW i tygodniowe questy, ale powiem, jak dobrą decyzją było anulowanie abonamentu.
The best ever.
Tu ci opowiem, co, jeżeli chcesz jakiś ten feedback.
Jeśli pozbyłeś
Stary, tak to wygląda.
się presji czasu, spróbowałeś nowego gatunku gier, ale gry dalej przypominają
Dobra, bo tutaj była właśnie mowa o tym, żeby na przykład nie śpieszyć się w grze i skupić się na przykład na sidequestach i tak dalej. To na przykład w moim wypadku jest taki problem, że ja często mam tak, tak że Ghost of Tsushima, przykłado, przykład z ostatniej chwili. Grałem ostatnio w Ghost of Tsushima i sobie stwierdziłem, ej, nie chcę jej bardzo szybko skończyć, chcę się nią trochę nacieszyć. Ja zrobiłem z kilka misji pobocznych i stwierdziłem sobie, kurwa, już mi się nie chce. Jakby często mam tak, że jeżeli skupię się nie na, yy, nie na main questie, no to po jakimś czasie, przykładowo po dziesięciu godzinach gameplayu, mam takie, kurde, już mi się nie chce w, grać w tą grę, bo chyba dowiedziałem się wszystkiego, a fabułka mnie nie kręci, więc mechanik nic nowego nie odkryje, tym bardziej, że właśnie często sidequestowe e, rzeczy pokazują ci więcej gameplayu, bo na przykład odblokujesz tutaj łuk, tutaj odblokujesz jakieś skradanie, tu odblokujesz jakieś zabijanie od pleców i w ogóle, chociaż main questy mają również to samo i to też jest akurat ważne, żeby o tym pamiętać. Jednak no to nie zawsze działa w, w każdym razie.
ci wieloletni związek, na początku wielka miłość i zaangażowanie, a potem to tylko przyzwyczajenie i brak emocji. Najlepszym zaleceniem na to będzie zrobienie sobie przerwy. Od gier oczywiście, a nie od związku. Dotarłeś do momentu, w którym muszę wypisać ci zwolnienie. Niech receptą na wypalenie będzie sięgnięcie po dobrą książkę, zadbanie o swoją formę i zdrowie, czy też zajęcie się tym, co najbardziej lubisz robić, poza grami. Ale na jakiś czas odejdź od komputera i wróć, jak już odpoczniesz i znajdziesz w sobie nową pasję, którą naprzemiennie z grami będziesz mógł realizować.
Genialne, genialne.
Ale czemu od razu terapia wstrząsowa? Jak to zero gier i nowe hobby? W ten sposób można nauczyć się zdrowego podejścia do przyjemności i sprawić, że będą one dla ciebie bardziej angażujące.
Jeśli jednak chcesz iść na skróty i szukasz szybkiego rozwiązania, to jeśli już siedzisz przed tym kompem i irytujesz się, że nie masz co grać i siłą nikt ci od niego nie odciągnie, to przestań się denerwować, weź prysznic, rozluźnij się i przemyśl, czego tak naprawdę chcesz od gier. Może ci jakieś rozwiązanie do głowy wpadnie. A jak przypadkiem nasunie ci się myśl, że jesteś na to za stary, to nie, nie jesteś. Popatrz na takiego Roka, chłop powinien dawno być na emeryturze, a siedzi w piwnicy i gra w gierki.
<laughs> Co ty p***sz?
Gry są dla każdego.
<laughs> Dobry ziomek.
Na twojej recepcie musi znaleźć się jeszcze jedna ważna pozycja, która da ci growe perspektywy na przyszłość i nie pozwoli ci o nich zapomnieć. Dzięki niej w świetny sposób zajmiesz czas w przerwie od grania, ale nie poczujesz, że będzie ci brakowało gier. Wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał i będziesz na bieżąco z
Tak, zgadzam się. Trzeba zasubskrybować kanał, dać lajka pod tym filmem i dziękuję za świetny materiał. Naprawdę, me- mega, mega ciekawy temat. Dużo myślałem o podobnej tematyce. Trochę ją zahaczyłem w tam jakimś moim filmie esejowym, więc no totalnie rozumiem o, o co, o co chyba chodziło w tym filmie. Mega zajebiste. Dobra, lecimy dalej.